Cześć, Maciek z tej strony retrobajtel. E, zapraszam wszystkich na kolejny odcinek e, z cyklu Kasety bez pudełek. W ostatnim odcinku udało nam się zamknąć temat pierwszej kasety i mamy przeglądnięte wszystkie gry, także jeżeli Was to interesuje, to zapraszam do poprzednich odcinków. Dzisiaj jedziemy z kasetą numer dwa i zobaczymy, co na niej się znajduje. Nie przedłużając, jedziemy!
Ja będę.
Druga, druga kaseta i rozjechana totalnie głowica.
Nie.
Dobra, daj mi to, pokaż.
Nie, ja będę.
To ja tylko włożę, a ty będziesz kręcił, patrz.
Nie.
Patrz. Kręcimy, kręcimy, czekaj, czekaj. I ustawiamy głowicę.
Tam masz bateria.
O, o, patrz jak ustawiliśmy. Patrz jak równiutko. Super, super ustawiliśmy tą głowicę, nie? O, tu się znowu rozjechało, albo ona jest taka brudna, albo... Nie no, powinno być ok, powinno być ok. No i spróbujemy, dobrze, spróbujemy. Play. No i jak widać, już jest problem z odczytaniem tytułu. Mhm. Headfit. I zaraz zobaczymy. No nie, no niby jest, jest ok, ale nie... No, jest tam jakaś przerwa. Jest tam jakaś przerwa i zobaczcie, jest tak rozwalona coś, albo jest tą... No... O, tu coś jest. Chromazone. I to jest od czterdziestu, od trzydziestu dziewięciu się to zaczyna. Mm, no niestety, niestety nie. Ja to próbowałem y, trzy razy wgrywać i trzy razy regulować tą głowicę. Niestety to nam, to nam nie poszło. Jedziemy, jedziemy dalej. Czasami tak jest, że mimo że głowica jest dobrze ustawiona, no to za chwilę gdzieś się tam rozjeżdża i teraz y, nie wiadomo, czy ta taśma już jest rozmagnesowana, czy nie. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tej drugiej kasety odczytamy. Na razie idzie kiepsko. Error tak samo. Znowu error. Error. Słuchajcie. Z tą kasetą dużo nie podziałamy. Cztery tytuły, nawet pięć pierwszych gier, wielokrotne kręcenie głowicą i, i nic. Także bierzemy się za inną kasetę. O! Wygląda obiecująco. dziewięć. Blade, Thunder Blade, coś tam, plus, nie wiem, od dziewiątki, zero, dziewięć.
Jest, wczytało się. trzydzieści cztery. Eee, Thunder Blade. Albo Blade, nie wiem. No na trzydzieści cztery, czyli z drugiej, z tej trzeciej kasety w miarę ok. No to co? To jedziemy. <clears throat> Zobaczymy, co to jest. Thunder Blade, dokładnie. U S Gold, Sega, Chris Butler. Ok, no to zaczynamy. O, i zaczynamy. O kurde. Mamy jakiś helikopter. I czekajcie, o kurde, o co tu chodzi? Widok od, od góry, dobra. I strzelamy sobie w jaki... Tu mam jakieś miasto, budynki, helikoptery, ale zobaczcie, góra, dół, a podwyższamy swój lot, obniżamy, takie... Hmm... Takie jakby pseudo, pseudo trzy D tutaj jest z góry, to szacun za te pseudo trzy D. Tu mamy teraz tylko strasznie szybko się to tutaj dzieje. Ale powiem, o! A tutaj zaskoczenie, tu taki widok z y, perspektywy trzeciej osoby. Kurde, rozwalamy jakieś czołgi. No. Podwyższamy, aha, tak jak normalnie w symulatorze. I sobie tutaj lecimy. Ja zawsze szanuję <laughs> Commodore za to, znaczy tych twórców szanuję, jeżeli na Commodorka zrobili jakieś takie pseudo trzy D, no bo to było bardzo, bardzo trudne do zrobienia, ale Thunder Blade, Thunder Blade, no może nie jest to jakieś rewelacyjne, ale... Kurde, no spróbujemy jeszcze raz. Mamy jakiś napis Pepsi, Sega, czy to nie jest jakaś konwersja z automatów, ale powiem wam, że nawet to jest spoko. Je-, jeszcze, jeszcze w takie coś nie grałem. No zobaczcie, mamy fa-, fajnie, fajnie tą, y, obniżanie i podwyższanie lotu, bo to jest kurde jak w symulatorze. Fajnie, fajnie to tutaj działa. No nie oczekujmy tutaj nie wiadomo ilu F P S-ów, ale jak na Commodora, no to jest całkiem, całkiem spoko. Thunder Blade dwa. A to pewnie znowu jakaś druga, druga plansza, nie? Jest to pewnie tak, tak podzielone, no okej. A zrobimy sobie nielimitowane życie. A i znowu zaczynamy. Yy, z tej pers-, z góry ten widok sobie strzelamy. Kurde, niezłe to jest, niezłe to jest. Powiem wam, że nawet mi się to podoba, mimo tego, że wiadomo, tu nie ma jakiejś płynnej, płynnej animacji. No lećmy dalej, lećmy dalej.
Aha, i teraz będzie znowu... O kurde, o kurde, Sega! No nie, no to teraz to mi się jeszcze bardziej podoba. No zobaczcie, kolejny taka trzyetapowa gra. Widok od góry, później ten, ta perspektywa trzeciej osoby. I teraz mamy normalnego takiego shootera, shoot 'em up, kurde. I to wygląda najfajniej z tych wszystkich, ale pewnie naj... E, jakby to powiedzieć, te, te, dwie te, te dwa poprzednie etapy no najciężej pewnie zaprogramować, no bo to y, są takie pseudo trzy D motywy, nie? A tutaj mamy jednak tego scrollowanego shootera, bardzo ładnie to tutaj wygląda, to wam powiem, że naprawdę bardzo ładnie wygląda i to jest, to jest akurat spoko, ja uwielbiam takie gry, uwielbiam naprawdę takie, takie shooterki. Aha, i tu oprócz tego, że on jest scrollowany do góry, no to my możemy, aha, bo on to jakby z automatu leci do przodu, ale my możemy jeszcze yy, za, zawrócić tak jakby, no co, cofać się, nie? Lecieć do tyłu. No i rzeczywiście Thunder Blade trzy, czyli kolejny znowu etap. No i tutaj mamy znowu e, jakąś inną lokalizację, taki trochę River Raid, zobaczcie, bo e, dzieje się to, lecimy nad korytem rzeki, wzdłuż koryta rzeki. I mamy tutaj jakieś statki, no i to jest kolejny etap, właśnie kolejny stage tego, tego Thunder Blade'a, no. Mamy teraz widok właśnie z perspektywy trzeciej osoby, czyli w tej grze są tak jakby zaszyte trzy różne yy, gameplaye, nie? Uuu, to są chyba silniki rakiety, kurde, to mamy rakietę jakąś. Ale fajnie, ale fajnie. No ten etap mi się najbardziej podoba. Już mi się przypomniały czasy y, automatów i wrzucania tych żetonów, naprawdę. Bardzo fajnie. Później się zawsze chciało, żeby taką grę mieć u siebie. Na przykład jak ja miałem Spectruma i chodziłem gdzieś tam na, na te automaty i pamiętam, że jakaś gra była też w konwersji na Spectrum. Wiadomo, to nie było to, ale tutaj też pracowała wyobraźnia, żeśmy sobie tam wyobrażali, że jednak kurde, dobra, mimo że ta gra jest dużo go- gorzej zrobiona niż na tym automacie, no to jednak jakoś wybaczaliśmy jej to i cieszyliśmy się tą, tą rozgrywką, nie? Tak, jeszcze Thunder Blade czwarta, kolejna, kolejna plansza, nie? To otoczenie nam się zmienia, tu w innym miejscu znowu jesteśmy, teraz nie nad rzeką. No i tak wygląda ten Thunder Blade. No jakieś takie bardzo futurystyczne za-, zabudowania. No i mamy z kolei y, takie przeszkody, jak, jak widzicie, że jeszcze musimy nad czymś przelatywać, pod czymś przelatywać i... O kurde, patrzcie tu tą końcówkę, mamy jakąś bazę czy coś, to, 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 to już jest zupełnie inne, już nie ma tego takiego shoot 'em upu, tylko po prostu rozwalamy jakąś, jakąś bazę tutaj na końcu, ale fajne. A, ha, ha, ha. Joe Blade, no to już nie Thunder Blade.
O, jakaś na... Co to jest? Jakaś nawalanka? Co, co, co to jest? Idziemy se gościem, ale co my robimy? To się tylko skacze, nie? Eee, no... Wziąłem jakąś beczkę. I co my tym Joe Blade'em robimy? Wchodzimy gdzieś tu, idziemy se po ulicy. Znowu tu wyłazimy, ale co my możemy tu robić, bo... More action. No ale co ten gość robi? O co tu chodzi? No łażą jakieś tacy... Subgame. Dwa. Nie, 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 nie Joe Blade, nie Joe Blade. Oblivion Plus, kurde, może to coś dla mnie w końcu. No i dobra, i co to jest? To jest taka gierka, że lecimy i... O kurde, strzelamy w różne tam, znaczy w różne. Kurde, nie, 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 nie. A. Mm. Słabiutkie to. Tak jak teraz patrzę, czekajcie, jeszcze spróbujemy przejść tą jedną misję. Czy co to tam jest? Tu trzeba jakoś w ten sposób, tu się trzeba ob... No zobacz, tu nie można się w ogóle... To, w co strzelamy, pojawia się w różnych, w różnych miejscach, nie? I my musimy... Czekaj, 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 czekaj. Tak. Nie, nie, nie. To jakoś przeniosło nas gdzieś, ja nie rozumiem. A może my po prostu mamy w to wlatywać? Czekaj. Nie, nie mamy w to wlatywać. Nie, nie, nie. Myślałem na początku, że fajne, ale... Słabiutkie. Słabiutkie. Nie, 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 nie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Roswar! Kurde. Co to jest? Co to jest? O ja pierdzielę, no klawiaturą to jest sterowane. Ale co niby tu mam robić tą klawiaturą? O, w lewo, w prawo. Nie. A może nie ten port joysticka? Czekajcie, właśnie, może nie, nie ten port joysticka.
O co tu chodzi w ogóle? Nie, no nie, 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 Rose Wars, nie, nie, dobra, idziemy dalej. Magnetron, o, fajnie brzmi. Idziemy sobie taki izometryczny rzut. A, strzelają we mnie czymś, dobra, strzelają we mnie czymś. My jesteśmy tym takim R dwa D dwa, czy coś podobnego. Tu zjeżdżamy sobie, tu zeskakujemy. O, kurde. A my też sobie czymś rzucamy. Zobaczcie, jakieś dyski mamy do rzucania. Możemy teraz, jak zjedziemy sobie na przykład tu, w dół, to możemy sobie tymi dyskami... Ja pierdzielę, to jest jeszcze jakaś... Jakaś... Yy... O, rozwaliliśmy go, zobaczcie, idziemy sobie tym robocikiem tu. Idziemy sobie dalej. Idziemy sobie może teraz... No pewnie nie, nie w tą stronę. Ja cię kręcę. Co, co, co to są za platformy jakieś? No, no i tak chodzimy po tych planszach, rzucamy jakimiś dyskami, rozwalamy te roboty, nie wiem, coś tam pewnie robimy, zbieramy. No tak wygląda ten, ten magnetron. E, powiem wam szczerze, że nie wiem, czy... Tak trochę te, te, te sterowanie jest, jest takie, takie nie, niezbyt, niezbyt ciekawe, ale, ale myślę, że y, może się ta gra spodobać, jak ktoś lubi taki typ gier. Tu widzicie, tu coś znowu bierzemy. Kurde, no nie mam, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jedziemy dalej. Co tam jeszcze? Coś takiego prostego, fajnego, żeby było przyjemnego. sto pięćdziesiąt sześć. Ja nie chcę się zastanawiać, co ja mam tam robić i główkować, bo to jest pierwsze zderzenie. Adrian Mole. Adrian Mole. No. Witajcie w sekretnym pamiętniku Adriana Mola. From Level and dziewięć Mosaic. The Secret Diary of Adrian Mole. Pierwszy Bank Holiday. Irlandia, Szkocja. Shift. A, B to Aha, ja sobie wybieram. Dobra, to jest tekstowa, dzięki. Nie, nie, na razie nie. Adrian Mole dwa. No level dziewiąty, no i to jest to samo. No co ja wam będę więcej gadał? Może jeżeli kogoś to interesuje, ma więcej czasu, pewnie historia jest fajna, bo nie chcę tej gry źle oceniać, ale nie, ja dzisiaj nie miałem ochoty na, na taką grę. To był Adrian Mole dwa.
Adrian Mole trzy. Super. Adrian Mole cztery. dwieście dwadzieścia dziewięć. Ja pierdzielę. Saboteur dwa. No dobrze. Plus fire to continue. Kurde, kojarzę, kojarzę tego gościa z tą... Ja nie wiem, czy to na Z X Spectrum nie grałem. Ten gość z tą lotnią. Shuriken, on ma... Aha, on ma te gwiazdki, tak? Dobra. Aha, nothing near. To o to chodzi, że ja mam go zrzucić na czymś, co jest blisko. No bo on teraz traci całe życie, no dokładnie. A, to było głupie, to było... Dobra, ale rozwaliliśmy go. I te życie mu wzrasta, czyli spoko. No chodzimy sobie... No, skoki zarąbiste tu są, dobra. I chyba... I chyba tego upadku nie przeżyjemy. Załatwiony. O, tu jeszcze idzie zejść gdzieś. O, tutaj schodzimy, dobra. No i tu już jest coś ciekawszego, jakieś biurka. Tu znowu coś pewnie będzie. Znowu mamy klucz albo pytajnik. Kurde, no giń. Dobra. No ale tu już graficzka taka fajna. Już jak widzę takie lokacje, to już mi się trochę to bardziej podoba. Chociaż nie wiem, nie wiem na razie o co tu chodzi, ale mm, sobie idziemy. Tu idzie do przynajmniej wejść gdzieś, nic. No i, i tak to wygląda, nie? O kurde, tu jest ten Lampart, czy co to jest? Dobra, uciekam, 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 bo on mnie będzie gonił. Chłopie, a ten mnie goni, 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 goni. Goni mnie. Ja pierdzielę, drugi lam... Teraz ja gonię tego Lamparta, przeskoczyłem nad nim. Dobra, koniec. Tak wygląda Saboteur, jedziemy dalej. Black Wyche, Weich. Kurde, te tytuły to po prostu nie ogarniam. dwieście sześćdziesiąt sześć, Black Weich. O kurde, ty, fajnie graficznie zrobiona gra. Już jakieś małpy, tu jesteśmy na statku, czy to jest jakiś pirat? Searching for captain. Szukamy duszy kapitana. Ty, ale zobaczcie, jak to jest scrollowane, kurde. Przez drzwi przechodzimy. O kurde, podoba mi się, biorę sobie i walczę z nimi, ale zarąbiste. Z tymi szkieletami walczę, zobaczcie. Spadać. Już, dobra, ale... Ale mnie rozwalą zaraz, dobra, uciekam stąd, uciekam, bo to chyba... Tu mam... Mam ten miecz, mam ten miecz, kurde. Aha. Z tymi szkieletami chyba nie szło wygrać, ale... Z tymi małpami idzie wygrywać, zobaczcie. Jakaś kula, trzeba na kulę uważać. Dalej scrolling. Zobacz, nawet w tych, w tych latarenkach te, te, te płomienie płoną, jest to wszystko fajnie, fajnie odwzorowane. No może trochę się tu zacina, ale, ale no i sobie tak chodzimy, chodzimy. Wiesz, to jest fajne, że znajdujemy gdzieś tam miecz.
O, a tu wejdziemy? Wchodzimy. O! Tu jest jakaś perła. Zobacz, to jest muszla i wzięliśmy to i mamy trochę chyba więcej. Ono się zamyka, zamyka się. Widzicie, zamyka się i otwiera. Skoczymy tam na ten stół. A nie możemy tam skoczyć. No podoba mi się ta gierka, no jest przyjemna, łatwo się gra, znaczy łatwo się gra, no coś tam trzeba znaleźć, mamy jakiś miecz, to mi się z Prince of Persia skojarzyło, fajnie to jest scrollowane, zobaczcie, fajnie, fajnie rysowane są te tła, no jakieś tutaj, to nie są małpy, to są jakieś diabły latające, kurde, może to jest jakiś nawiedzony statek, zobaczcie, te, na te, po tych pokładach chodzimy, no fajne, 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 dobra. Tak, tak to wygląda, nie będę, nie będę tutaj przedłużał, zobaczcie, czy tu idzie coś z szafy wyjąć, nie idzie chyba nic z szafy wyjąć. No i tyle, nie będziemy przedłużać, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Uwaga. Nonterraquevos. Nonter... Ja nawet nie wiem, jak to zapisać. Nonterraquevos. A, jakaś taka strzelanka. Jedziemy wyżej. O! Aha, i one się na, na nowo odradzają. Ja mam tu jakieś życie? Coś, coś mi tam ubywa? To tak jak te, y, jak to się nazywało, tylko trochę chyba lepsze, te piekiełko, czy, czy to, to co tam Eliop pokazywał, czy u mnie była ta gra, nie pamiętam jak ona się nazywa. Może to jakoś górą. Kurde, to naprawdę było totalny fart, totalny fart, że mi się tu udało przelecieć. No i sobie lecimy dalej. I tu co jakiś czas czekają nas kolejne, kolejne, kolejne pułapki, nie? To taki spowalniacz jakby był. Eee... No, kurde, ja pierdzielę. Mm. Ja cię kręcę, tu jakieś kurde prądy, no i co on tu wyłączy się? Ten prąd nie wyłączy się pewnie, no jak ja tu mam przejść? No problems, no i gra bezproblemowa, zobaczymy co to jest. No niestety to jest tylko demo. Jedziemy dalej, zobaczymy, może jeszcze nas czeka jakaś fajna gierka. I koniec, koniec, na tej taśmie, na tej stronie już nic nie ma i dojechaliśmy do końca strony A. Ale sobie jeszcze odpalimy pierwszą gierkę ze strony B, tak z czystej ciekawości. To będzie pewnie znowu tape tester. Western jeden. No, czyli znowu pewnie jakaś pierwsza część, ale zobaczymy tylko tą grę i okej. O kurde, to jest siłowanie się na ręce? Ready, go. I co? I to jest rzeczywiście to siłowanie się na, na ręce, czy nie? Nie, nie rozumiem tego. Nie rozumiem tego. Nie wiem, jak się w to gra, może jakoś strzałkami tu trzeba. Free. Kurde, no nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie idzie tu tego obsłużyć, albo ja nie potrafię. Zobaczymy sobie jeszcze jedną grę i, i końcóweczka. To będzie pewnie kolejny western.
No jasne, Western dwa, trzydzieści pięć. Nie, znowu nie ten port joysticka. Są jakieś gry takie kowbojskie. Go. A, pluję w coś, ja pierdzielę. Tam też... Ale nie wiem, jak tu się... Udławił się tym. Nie, naprawdę nie wiem, nie, nie ogarniam tego. P S, zakładam, że kolejna gra to znowu jest Cowboy Games. No, Western trzy niestety. Uwierzcie mi, że na pierwszy raz ja naprawdę ruszam w lewo, w prawo tym joystickiem. Ta babka to pokazuje i nawet nie wiem, czy dobry port mam wybrany, bo... Aplauz, dobra, no dla niej aplauz, brawo, brawo. Teraz dziady, go i raz, dwa, trzy. No i widzicie, i nawet nie wiem, czy to jest... Okej, dobra, no to jest kolejna kowbojska gra, tu są tańce, jedziemy dalej. Proszę, już nie Cowboy Games. Western cztery jeszcze, ja pierdzielę, może tylko cztery są, dojedźmy przynajmniej te westerny, okej? Jak dobrze, że ta gra się wywaliła. Niestety, Western sześć, to co już Western sześć, to Western pięć nie było? Nie, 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 kuźwa, nie, ready, ready, znowu nie ten port joysticka, no bo nie działa ready. Zobaczcie te cycki tej krowy tam widać i doimy mleko. Nie, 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 cześć. sto trzydzieści, uwaga, Western siedem. Arak, jest, przebrnęliśmy przez westerny. Kuźwa, jakieś coś, co rzuca siatką i łapie te takie stworki, kurde. I co, łapiemy je... Łazimy jakimś robotem, który łapie siatką stworki. <sighs> Nie no. Na tego byśmy zapolowali. O, widzisz, łapnęliśmy go i już go mamy, nie? Tak jest. No i tam widzicie, w klatce mamy jakieś owady, ale idzie to jakoś, idzie celowo tym działkiem. Nie, dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej, jeszcze jedna gra. Polis, Akademia Policyjna dwa, sto pięćdziesiąt dwa, no i pięknie. I loading error, i się chyba już głowica rozjechała. Nefarius jeszcze zobaczymy. Nefa... Dobra, łazimy jakimś gościem, który skacze.
I któremu ci ludzie praktycznie nic tutaj nie robią. Fajna muza znowu gra w tle, ale... Ale czemu ja nie mogę w nich strzelać? Co, co to są, kurde? Bo to jest jakiś preview, czyli może to jest po prostu pokazane, jak ta gra, jakiś tam pierwszy poziom, jak ta gra będzie wyglądała. Pewnie będziemy do nich strzelali, to jest jakieś więzienie, jacyś strażnicy. No i chyba rzeczywiście to jest tylko takie, takie preview, no i, i, i nic tu dalej, nic tu dalej nie ma, bo tu jest exit. A nie, no tylko tak, co, tylko tak chodzimy i w sumie czas nam się kończy. I tyle, i rozwaliło nas, nie? A, bo my uciekamy z więzienia. No jak uciekamy z więzienia, to powinniśmy sobie poszczelać w nich, ale chyba to jeszcze <coughs> to jest niedorobione. Nefarius. Dobra, no to to jest chyba takie preview tylko, no graficznie fajnie, e, scrollowane, no ciekawe jak ta pełna gra wygląda. Pewnie już się ukazała sto lat temu. <laughs> Okej, to był Nefarius. Mm. Humding. Leci jakiś kosmonauta i se strzela. O, ale pruje z tej armatki. Ho, ho, ho. Czekajcie, będziemy... Walimy w nie, walimy, walimy, walimy. Ale zapieprza ten sprite po tym ekranie. Jakieś bomby też mamy, ale nie wiem jak tymi bombami rzucać. Może spacją, nie? A jest kolejna plansza. Kurde, na zamku przeniósł się gość. O, i znowu napieprzamy, znowu napieprzamy. Ja mam nieśmiertelność, także... Ale przyjemne to jest, przyjemne to jest, aczkolwiek no jakieś wybitne nie, ale... Ło, zobaczcie co tu jakiś wąż, wąż nawet nam napieprza. To jest jakiś ten, a, to był jakiś boss, jakiś boss to był. I kolejna pewnie plansza, zobaczymy tylko co tam jest. Znowu sobie zbieramy pewnie te... Okej, i uwaga, uwaga. O, i znowu jakiś kosmos mamy. I kolejne, kolejne jakieś, jacyś wrogowie, jakieś statki kosmiczne. Yy... No, i tak to wygląda. Tak wygląda ta gierka. Hum, hum, humding, humding. Dobra, to tyle by było na dzisiaj. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku, bo tych kaset jeszcze zostało i mam nadzieję, że teraz trafimy na jakąś, na jakieś lepsze tytuły. Ja to specjalnie tak pociąłem, żeby, żebyście nie tracili czasu, no bo bez sensu, żeby tracić czas na jakieś daremne gry, także w miarę staram się to skompresować i skrócić, żeby tylko wam pokazać, że takie gry były. Może ktoś z was się z nimi zetknął, może moja Pierwsza ocena jest zła, wy to odbieracie inaczej, może powinienem dać szansę którejś z tych gier, jak coś to napiszcie, bo czasami jest tak, że okazuje się, że mi się wydaje, że ta gra jest do bani, a potem gdzieś czytam i jednak ktoś tam, o, jaka ta gra była zajebista, nie? No, to jest moje pierwsze wrażenie, pierwsze odczucie, także jakby coś piszcie, ja wam bardzo dziękuję, dopijam kawkę i spadam do roboty. Trzymajcie się, cześć, na razie.